Dzień dobry, witam się z Wami z Bali, ale dziś będzie o Tajlandii. Wybaczcie, że w taki sposób dziś będzie nagrany odcinek, ale muszę się przyznać bez bicia, pogoda w Bangkoku mnie pokonała i planowałam nagrać... Ile ja odcinków planowałam nagrać? Pierwszego dnia chyba z 6 odcinków. No i nie udało się, było za ciepło i przegrzałam się do tego stopnia, że myślałam, że zemdleję. Tak dużo łaziłam. W międzyczasie jeszcze byłam tak zajęta nagrywaniem, że nie piłam wystarczająco dużo płynów. No i stało się. Miałam mroczki pod oczami, serce zaczęło mi kołotać. <laughs> Także nie popełniajcie mojego błędu, ale postanowiłam nagrać dziś odcinek, od którego chciałam zacząć całą serię z Tajlandii. Także pozwólcie, że ja będę dziś opowiadać o Tajlandii z basenu. A ten odcinek według mnie jest wyjątkowy, dlatego że podróżując do różnych miejsc, warto jest poznać taką podstawową historię, żeby zrozumieć w ogóle klimat miasta, żeby zrozumieć, co tutaj się działo, dlaczego architektura wygląda tak, jak wygląda. No wiecie, o co chodzi. Nie będzie aż tak strasznie dużo szczegółów, ale poznajmy historię Tajlandii. Zapraszam. Jeżeli chodzi o historię Tajlandii sprzed XIII wieku, to niestety nie wiemy na ten temat zbyt wiele. To nawet jeszcze wtedy nie była prawdopodobnie Tajlandia, ale też nie wiadomo do końca. Jedyne informacje, jakie do nas docierają właśnie sprzed XIII wieku, to są informacje od archeologów. Czyli to są informacje, które przypisują archeolodzy znalezionym jakimś artefaktom i jakimś starym naczyniom, budowlom czy obiektom religijnym. Z tamtego okresu nie mamy zbyt wielu zapisków, także ciężko jest w ogóle cokolwiek na ten temat powiedzieć. Na kulturę Tajlandii o dziwo największy wpływ miały Indie. O dziwo dlatego, że Tajlandia nigdy nie została podbita przez Indie, a po drugie, słońce wyszło. <laughs> Już miałam nadzieję, że nie będę musiała mrużyć oczu, a to proszę bardzo. Największy wpływ na kulturę Tajlandii miały Indie i to o dziwo, dlatego że po pierwsze Tajlandia nigdy nie została podbita przez Indie, a po drugie główną religią pojawiającą się w Indiach jest hinduizm, natomiast główną religią panującą w Tajlandii, czy obowiązującą w Tajlandii jest buddyzm. Natomiast jeżeli przylecicie do Tajlandii, to możecie zaobserwować, że ten buddyzm jest dość ciekawy i bardzo często w świątyniach buddystycznych pojawiają się symbole hinduistyczne. I na przykład chodząc po ulicach miasta, po ulicach Bangkoku, można zaobserwować od czasu do czasu na przykład wizerunki boga Ganiszy. Bóg Ganisza to jest ten bóg, który ma głowę słonia. Nie tylko ten bóg się pojawia, ja widziałam też Shivę, widziałam też kilku innych bogów, których imion niestety nie pamiętam, ale w religii hinduistycznej bogów jest kilka milionów. Słyszałam też, że jest ich ponad kilkaset milionów. Także spamiętać będzie trochę ciężko. Natomiast rzeczywiście kultura Indii wywarła bardzo duży wpływ na makijaż kobiet, na ubiór kobiet, mężczyzn zresztą też.
na muzykę, na filmy. Historia Tajlandii była zawiła, ale powiedzcie mi, wskażcie mi państwo, którego historia nie była zawiła. No być może Australia, ale tam też są pewnego rodzaju smaczki. W każdym razie oficjalnie datuje się, że Tajlandia powstała w 1238 roku, a w zasadzie to nawet jeszcze wtedy nie była Tajlandia, tylko to było państwo tajskie i ono zmieniało nieco swoje nazwy. Państwo tajskie rosło w siłę do XIV wieku. W XIV wieku zostało podbite przez państwo Ayutthaya. Ayutthaya rządziło większością terenów należących obecnie do Tajlandii, ale rządziło też na ziemiach należących do Laosu czy Kambodży oraz częściowo na niektórych ziemiach należących do Wietnamu, co ciekawe, więc to było naprawdę bardzo potężne państwo w tamtym rejonie. W 1365 roku stolicą państwa zostało miasto o nazwie Ayutthaya, a więc Ayutthaya ze stolicą w Ayutthai. To miasto do tej pory istnieje i ja niestety tam nie byłam, ale słyszałam, że naprawdę warto je odwiedzić, bo tam są jedne z najstarszych świątyń. No i jeżeli chcecie poznać taką naprawdę starą historię, no to zdecydowanie warto się tam wybrać. Ayutthaya było nazywane też Siamem i Siam z języka sanskryt oznacza ciemny, brązowy. I uwaga, uwaga, bo to jest niepoprawne politycznie, ale to słowo wywodzi się stąd, że po prostu mieszkańcy Ayutthai mieli ciemny kolor skóry. W 1767 roku Ayutthaya została podbita przez Birmańczyków, a sama stolica niestety ucierpiała, została dość mocno zniszczona. A król Tajlandii Taksin, później nazwany też Taksinem Wielkim, przeniósł stolicę do Thonburi. Jeżeli ta nazwa wam nic nie oznacza, to już tłumaczę. Ogólnie sprawa wygląda w ten sposób, że stolicę przeniesiono do Bangkoku. Thonburi to jest dzielnica, która znajduje się po drugiej stronie rzeki w Bangkoku, po drugiej stronie od Pałacu Królewskiego. No i wcześniej, w XVIII wieku, kiedy przeniesiono stolicę do Thonburi, to Thonburi i Bangkok to były dwa oddzielne miasta. Wiecie, jak to kiedyś wyglądało? Po prostu miasta to były takie wioski, a więc kiedyś to była dosyć spora odległość. Natomiast dziś Thonburi jest jedną z dzielnic Bangkoku. W 1782 roku król Rama I przeniósł stolicę z Thonburi na drugą stronę rzeki do Bangkoku. Daleko nie miał. Ale to właśnie tam zaczęła się historia Tajlandii, którą znamy obecnie. O tych królach i o samym Bangkoku opowiem Wam więcej w innym odcinku, bo taki odcinek już jest nagrany. Natomiast teraz jeszcze opowiem Wam trochę o tym, co się działo w XX wieku, bo tutaj była ciekawa sprawa i ścierały się dwie siły, siły komunistyczne i siły nacjonalistyczne, więc działo się. Zanim przejdę do nacjonalistów, zanim przejdę do komunistów, to jeszcze opowiem Wam trochę o takiej ciekawej sprawie, o której ja sama byłam zdziwiona, kiedy się o niej dowiedziałam. Otóż Tajlandia jest jedynym państwem w Azji Południowo-Wschodniej, która nigdy nie została skolonizowana.
I to <laughs> zaczęło mnie zastanawiać, dlatego że chodząc po Bangkoku możecie zobaczyć sporo architektury kolonialnej. Także ciekawa sprawa, zaraz to wyjaśnię, ale jeszcze powiem Wam, dlaczego Tajlandia nigdy nie została skolonizowana. Otóż nie chodzi wcale o to, że armia tajska była jakaś wyjątkowo silna czy coś takiego, no bo na przykład armia chińska była bardzo silna, ale co z tego, skoro Brytyjczycy skolonizowali Hongkong, a Portugalczycy skolonizowali Makao, czyli jakoś dało radę skolonizować państwo posiadające nawet silną armię. A więc co się stało w Tajlandii? Otóż sprawa jest naprawdę bardzo ciekawa. Tutaj po prostu wszystko wynikło z inteligencji, z przebiegłości, ze sprytu królów Tajlandii. Otóż oni zauważyli, że Azja Południowo-Wschodnia zwłaszcza jest silnie kolonizowana przez państwa europejskie, no i postanowili wprowadzić zmiany. Otóż zamiast izolować się bardziej od Europy i zamiast zrywać kontakty dyplomatyczne, no to oni poszli w drugą stronę. Otworzyli się na Europę, otworzyli, dlatego że, mówię tutaj w liczbie mnogiej, dlatego że to był proces, który trochę trwał, więc to nie był jeden król, no tylko właśnie, wszystko trochę trwało, a więc zeuropeizowano nieco Tajlandię, zmodernizowano ją, otwarto stosunki dyplomatyczne oraz stosunki handlowe z bardzo dużą ilością państw europejskich, a więc po prostu Europa nie miała do czego się przyczepić, mogli tutaj handlować. Co więcej, jeszcze w Tajlandii bardzo dobrze handel się rozwijał dzięki temu, że król Tajlandii wprowadził udogodnienia dla handlarzy chińskich, a więc bardzo dużo handlarzy chińskich też się pojawiło, którzy później handlowali między innymi państwami. A więc tak naprawdę żadną wymówką nie było to, że jakiś Europejczyk przybija do wybrzeży Tajlandii i on mówi, że on chce tutaj handlować, dlatego podbije tę ziemię, bo państwo mu uniemożliwia to. Bardzo mądry, mądry ruch. Poza tym dyplomacja Tajlandii była na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Dyplomaci tajscy nawiązali bliskie relacje z dyplomatami z Europy i te relacje były na tyle dobre, że nigdy Tajlandia nie została podbita. Nie wiem jak wy, ale ja ten fakt uważam za niesamowicie interesujący i to pokazuje, kurczę, jaką siłę ma dyplomacja. W Tajlandii do 1932 roku panowała monarchia absolutna i w 1930 roku doszło do tak zwanej rewolucji syjamskiej, która została wywołana przez młodych żołnierzy. Po tej rewolucji upadła monarchia absolutna i powstała monarchia konstytucyjna oficjalnie już w państwie o nazwie Tajlandia. Ale wiecie, teoria to jedna, a praktyka to drugie. Tak naprawdę w rzeczywistości państwo było kontrolowane przez juntę wojskową. Wojsko w tym rejonie utrzymywało władzę przez kolejnych 60 lat, więc widać było, że ludzie chcą zmiany, ale te zmiany jeszcze nie do końca szły w kierunku demokracji. Czy to dobrze, czy źle, nie mnie oceniać, ja tylko mówię, jak było. I właśnie w tym okresie 60 lat, kiedy władzę utrzymywało wojsko, dochodziło do tych starć pomiędzy siłami komunistycznymi i nacjonalistycznymi. W 1938 roku pan o dość skomplikowanym imieniu, pan, który nazywał się Phibun Songkhram i był jednym z wyższych oficerów armii tajskiej, zaczął wywierać znaczący wpływ na to, jak budowało się państwo, w jakim kierunku szło. Niestety, niestety ten pan był bardzo dużym panem Hitlera oraz Mussoliniego, także jak możecie się domyślać, to była ta siła nacjonalistyczna właśnie. Planem tego pana było sprawienie, żeby Tajlandia była państwem ultranacjonalistycznym i on się w ogóle z tym nie krył. Był wręcz dumny ze swoich planów. Takich działań, które on podjął, było naprawdę bardzo dużo, ale pozwólcie, że skupię się na działaniach kulturowych, etnicznych. Otóż Tajlandia jest krajem bardzo zróżnicowanym etnicznie. Mieszkają tutaj ludzie pochodzący m.in. z takich grup etnicznych jak Laotańczycy, Chińczycy, Malajczycy, Hmong, Lachów, w sumie ponad 70 różnych grup etnicznych. Wyobraźcie więc sobie, że Phibun Songkhram postanowił zmienić nazwę państwa z państwo Ayutthaya, czy z powszechnie używanej nazwy państwo Siam na Tajlandię. No i jakby my znamy tę nazwę jako po prostu nazwę państwa, więc nic w tym złego. Natomiast jeżeli rozbijecie tę nazwę, no to to jest Thailand, czyli państwo, w którym żyją Tajowie, czyli określona grupa etniczna. I to stawiało Tajów jako tę rasę nad ludzi, wiecie, to taki odpowiednik rasy aryjskiej, można by powiedzieć, czyli idealnej grupy etnicznej, która powinna mieć władzę. I to jest jedyna grupa etniczna, która według tego pana powinna mieć jakiekolwiek prawa. I na przykład wszystkie osoby, które chciały dostać się do wojska, musiały wykazać, że są czystej krwi. Więc tragedia po prostu. Opowiem wam też jeszcze o ciekawej sprawie, która wydarzyła się podczas II wojny światowej. Na kontynencie azjatyckim tą złą stroną była Japonia. A więc większość państw azjatyckich została podbita przez Japonię, ale co ciekawe, Tajlandia nie została podbita przez Japonię. A to dlatego, że dyplomaci tajscy nawiązali sojusz z Japonią, no i państwo było bezpieczne. A tutaj jeszcze bardzo ciekawym ruchem takim dyplomatycznym, naprawdę dyplomaci tajscy to w ogóle jakaś perełka jest. Bo tuż po tym, jak Japonia przegrała II wojnę światową, dyplomaci tajscy nawiązali sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, więc jak możecie zobaczyć, bardzo sprytnie przeszli od Japonii, czyli od tego agresora, do zwycięzców. No i dzięki temu podczas II wojny światowej Tajlandia aż tak bardzo nie ucierpiała i nie została podbita ani przez Japonię, ani później nie dzielono tam stref wpływów pomiędzy Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię czy Francję. Pomiędzy rokiem 1965 a 1983 na północy kraju coraz silniejsza stawała się partia komunistyczna. I to było zjawisko dość typowe dla państw azjatyckich. Jeżeli Interesujecie się historią, to możecie wiedzieć, że w Wietnamie podobnie sytuacja wyglądała. Na północy właśnie rosły w siłę partie komunistyczne. Partie, bo to zazwyczaj było kilka różnych ugrupowań, które później złączyły się w jedną silną partię. Podobnie też było z Koreą Północną <laughs> chociażby. No niestety zostało tak też do tej pory, więc zazwyczaj właśnie to były północne rejony państw, które wspierały partie komunistyczne. Co ciekawe, te siły komunistyczne były wspierane i partyzantka komunistyczna była szkolona przez Chiny oraz przez Wietnam. Przez 60 lat, aż do 1992 roku, sytuacja w Tajlandii była bardzo niestabilna, bo te siły z północy ścierały się z siłami z południa. To tak oczywiście w bardzo dużym uproszczeniu mówię. Ogólnie chodziło o to, że komunistyczne poglądy ścierały się z nacjonalistycznymi poglądami i jedne poglądy i drugie poglądy były bardzo niebezpieczne, bardzo negatywne. No i po prostu było to tarcie do 1992 roku, w którym wprowadzono demokrację. Demokrację, ale nadal w Tajlandii obowiązuje oczywiście monarchia. Nadal najważniejszą osobą w kraju jest król, który uważany jest za Boga. I ja to powtórzę jeszcze w kilku innych filmach, ale pamiętajcie, przyjeżdżając do Tajlandii, że w Tajlandii nie dyskutuje się na temat króla. To znaczy, no właśnie, można rozmawiać na temat króla, ale to muszą być same pozytywne rzeczy, o których chcecie powiedzieć. A dyskutować nie można. Można tylko rozmawiać o królu jako o niemalże Bogu, jako o kimś wspaniałym. Także pamiętajcie o tym, bo inaczej możecie wpaść w tarapaty. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was ciekawy. Ja na przykład uznałam za bardzo ciekawą sprawę ten fakt, że Tajlandia nigdy nie została skolonizowana przez państwa europejskie, bo kiedy będziecie chodzić po mieście, to zobaczycie właśnie budynki w stylu kolonialnym. Ale to wynika z tego, że kolejni królowie lubili inny styl architektoniczny i po prostu budowali nawet niektóre pałace w takich stylach kolonialnych albo w stylach europejskich. A więc jeżeli zobaczycie europejsko wyglądający budynek, to wcale nie jest zasługa, nie wiem, Francuzów, Portugalczyków, Anglików, tylko to jest zasługa tego, że król tajski po prostu, królowi tajskiemu spodobał się taki styl architektoniczny. To taki wstęp na dziś, a w następnym odcinku już pokażę Wam moje zwiedzanie, pokażę Wam, jak wyglądał Bangkok na początek. Mam nadzieję, że będzie ciekawie, a tymczasem życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye!